A ja! To ja z powrotem, ja. E, Little Nightmare, zaczynamy dalszą grę. Cztery... Tak. Dobra. E, gdzie my skończyliśmy? Bo w sumie nie pamiętam. To było niby wczoraj, z mojej perspektywy, ale nie pamiętam, gdzie skończyliśmy dokładnie tutaj. Ja sobie jeszcze przybliżę mikrofon. Dobra. Um, I lecimy. Ja się zastanawiam, czy ta duża kreatura z poprzedniego filmu, czy ja teraz będę z nią walczyć. Czy al-, albo czy się pokaże jeszcze. Tu co jest? Zgred-, grzybozgredek. Ale popyla. Halo? Coś mi tu otworzył? E? Tam jest przejście gdzieś. Tylko co ja muszę zrobić? Dobra, chwila, bo ja nie wiem, czy to jest przejście tam dalej. Bo tam są schody jeszcze na górę, to zobaczę, co tam jest. Nie mieszaj mi się. Dobra. Też, kurde, mam godzinę tylko. Więc, bo planuję ogólnie nagrać cały rozdział. Skoro tego. Bo tamten mi zajął na dobrą sprawę czterdzieści minut do przejścia, więc zakładam, że ten też. Więc nie widzę sensu dzielić to znowu na dwa odcinki. Dobra. Tam na dole coś jest. A przynajmniej coś... Nie no, coś jest. Tylko pytanie, gdzie ja muszę iść? Gdzie jest ta główna ścieżka, którą muszę podążać? To chyba tu, bo się cofnąć nie mogę, a tam jakiś sekret był. No well, dobra, trudno się mówi. E, tam się mogę wspiąć. Tutaj to znowu zgredki były. To przesunąć mogę, dobra. Mm. Ukryte drzwi, które mogę otworzyć właśnie w ten sposób, jak zwykle. Dobra. Mnie co ciekawi też, czy ta gra w ogóle ma jakąś historię, bo w sumie się nie zas- się jakoś głęboko nie zastanawiałem. Pewnie ma.
To nie otwiera tych drzwi, tylko łóżko, które jest dziwnie przypięte. To coś musi oznaczać. Dobra. Chwytaj się i wspinamy. Wysoko na samą górę. Tylko pytanie... Nie no, na samą górę muszę wejść. Um... Mam na tą lampkę skoczyć, czy na to po lewej? Spróbuję najpierw... Dobra, przeżyłem. God damn it. O! Klucz! A do czego? Weź go. Nie widzę tu żadnego... Żadnej dziurki, by go wepchnąć. Ani tutaj. Bym pojechał z nieśmiesznym żartem, gdy, gdzie bym mógł go wciepać, ale powstrzymam się od tego. <laughs> Znam swoje granice. Tak naprawdę to nie. <laughs> Dobra. Jeszcze raz, bo tam w końcu nie skoczyłem. Cyk. Nie! Okej. Parkour master. Nieważne. O, dobra. To może mi zająć dłużej niż czterdzieści minut, patrząc, jak się z tym grzebie. Nie, mogę to popchnąć? Nie mogę tego pchać. Gdzie ja muszę leść? Bo tam nie bez powodu wchodzę. Nie, nie. Nie połamałem się. Dobra. Hmm. Dobra, jestem tutaj. Czy ja muszę... Nie muszę łapać się tej lampy, ponieważ nie ma kolizji. Nie ma możliwości, żebym się za nią złapał. Dobra, jeszcze raz. Po pierwsze, gdzie ja muszę...
Po co mi jest potrzebny ten klucz, gdzie ja mam go wziąć? Czy ja mogę... Nie mogę tego zabrać. To jest jedyna walizka, którą mogę ruszyć. Pytanie moje jest takie... Co ja dalej muszę zrobić? Otwieram to łóżko. Co powoduje jakieś niepokojące dźwięki. Nie wiem, spróbuję to tutaj przenieść. Może sięgnę. Już? Jeszcze bliżej. Hyc. Nie sięgnę. Tak, mię- dobra, teraz między kiblem a tymi szafkami. Może coś... Może coś to zadziała. Choć nie mam pojęcia. No, dawaj, dawaj, dawaj. O, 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 coś... Kol... Czemu tu wsz... A nie, dobra, już myślałem, że kolejny wisielec, a to tylko spodnie. Tutaj po lewej nic nie ma. To po co ja tu w ogóle wszedłem? Mm, to był piękny skok. Zgredki mają... Strasznie przy... odgłosem przypominają mi zombiaki z The Last of Us. Ale nie wydaje się być agresywne. Po prostu są. Nie robią mi nic złego, mogę nimi rzucać i tak dalej, ale nic więcej. Dobra, jeszcze raz. Jaki jest mój cel? Bo cofnąć się nie mogę. Jestem tutaj... Ojć. Jestem tutaj uwięziony.
To też nie jest to. Halo. What I supposed to do something here? Ten zgredek gdzieś uciekł. Gdzie? Nie mogę to popchnąć. Nie mogę tego pchać. Pchałem te drzwi. Ja je próbowałem pchać, nic się nie zdarzyło. Halo. Okej, dobra. Dobra. Jak zwykle zawsze przekombinowałem się, skupiłem. Chociaż nie, bo pchałem te drzwi. Ja je pchałem i poszedłem gdzieś dalej, bo nic się nie stało z nimi. Dobra, teraz na szczęście już wiem, co trzeba zrobić. I teraz po prostu się wspinamy. Spróbuję od razu tą lalkę wziąć, bo nie wiem, czy to już się zaliczyło z nią. Jak to, jak tym kopnąłem? Dobra, e, nie ma jej tu, co oznacza, że się od razu zaliczyła, więc ty lecisz tutaj, bo na pewno cię będę potrzebował. Chodź do babcia. Dobra, lecimy dalej. No, używaj. Nie, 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 nie rzucaj tym. O, dobra. Małpka. Okej, dobra, miałem teraz rozkminę, o co z nią chodzi, jak ją włączyć. Dobra. Um, małpka, przycisk. Czy ja mam... Mam ją rzucić. Bardzo ładnie. Strzał za dziesięć. A ja windę przyzwałem. Okej. I mam rozumieć, że tutaj też mam nie uciepnąć. Dobrze, chodź.
Chciałbym zrozumieć, o co chodzi w tej grze. Czemu, czemu jestem mały, czemu jestem w jakimś domu, gdzie jest jakiś potwór, który ma zgraje dzieci. To nie jest normalne. Okej, jak za pierwszym razem mi ładnie siadło. A, dobra, po prostu musiałem być blisko. Na dół! Nie no, w dół jedziemy. Dobra, miałem rozkminę, czy jadę w dół, czy w górę. I gdzie wylądowałem? Szczurson. Ratatuj. O, o! A ty znowu głodny jesteś. Głodna, głodny. W sumie nie wiem, czym jesteś. Ten chleb ci nie wystarczył, co? Czyli musimy... Dobra, czyli... Mam rozumieć, że to jest... Tak się kłócę. To jest... Dziecko, które głoduje? Cały czas tutaj i po prostu chodzi szukać jedzenia? Nie wiem, czy to ma sens. No, halo. No, dziękuję. Nie chciałem mi zapalić. Dobra, nie będę biegł, bo mam wrażenie, że to jakby częściowo moja stamina, choć nie wiem, no jakby to była moja stamina, to wszędzie gdzieś było żarcie. A nie gadaj, że ty surowe mięso zjeść. W sensie... No po, po czymś takim to ci będzie bardziej kręciło w żołądku, dobra. Mówi... Zastan- no, tak jak mówiłem, się zastanawiałem, czy znowu go spotkamy i okazuje się, że tak. Hej! Ojej. Um, hej, możesz wstać? Uciekaj, zanim on wróci. Zajął się jednym z swoich koleżków, zakładam. Um, mogę tędy przejść, dobra.
Nie, w sensie mam... Za, zakładam, że tędy muszę przejść, ale muszę coś zrobić, zanim to zrobię. Um, hej, czy ja mogę was jakoś uwolnić? W sensie... Y, użyję was jako podpórki do tej dźwigni. Tej... Nie wajchy, no, no drzwi. Do tej rączki, ale mogę was uwolnić jakoś? O Jezu, to tam. Perspektywa. Nie wiem gdzie... Nie ma tu nigdzie cienia tego. Czemu otwarłeś do niego drzwi? Okej. Muszę coś z tym jakoś zrobić. Nie wiem, mogę to też przesunąć? Nie mogę. A moją klatkę? Nie mogę. Mogę się wspinać po tym. Nie mogę tu wejść. A spaść tym bardziej nie chciałem. Nie no, mogę to jakieś klatki otworzyć? A, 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 mam, mam. Rozbujać się trzeba. Tak, już załapałem. Napra- Czemu te podpowiedzi są dopiero po tym, jak załapię, co ja muszę zrobić? To, to powinno być na początku, a nie... Ja rozumiem, że też prowadzenie za rączkę, żeby nie było żadnych podpowiedzi od razu czy coś, żeby gracz mógł pomyśleć, co trzeba zrobić, ale... No teraz to ja sam nie wiem, co ja mam zrobić. Jestem w zamkniętym pokoju. Halo? Halo? Um. Nie no, mój, ja, ja tu musiałem trafić, bo nawet gra mi podpowiedziała, co mam zrobić, ale... What?
Nie no. Nie ma opcji. Dokładnie, dobra. Już myślałem, że <laughs> utknąłem, ale gra by nie pozwoliła na takie coś. Bo od albo mnie od razu zabili, albo by był komunikat, że hej, musisz zacząć od nowa poziom. Ojć. Co on z nimi robi? Nie, nie. Nic tam, nic nie ma. Nie żyje. <laughs> Okej. Udawałem cień. I mnie nie znalazł. Lol. Okej, teraz, teraz jest bardziej uważny, ale dobra, to, to jest jego blind spot, tutaj mnie nie może zauważyć. Spróbuję go na słuch wziąć, bo... No łazi tutaj, no. Jak już mu się raz pokazałem, to on wie, że ja jestem, ale... Powinien przestać. Już? Jest ciszej. O Jezu, co on z nim... Czemu on ich zapakował? Burrito z nich zrobił? Ja cię... Chowaj się, chowaj się. Do klatki. Czym ty jesteś i co ty robisz? Jest... Dlatego mnie nie zauważył, bo jest ślepy, on na węch reaguje. Naprawdę, koleś, co ty robisz z tymi dzieciakami?
Fajnie, że ma moc tego. Ma moc wkładania łapy w kratę. W klatkę całą, ale mnie złapać już nie może. On tam jest. Dobra, co ja muszę zrobić? Poruszanie mam ograniczone, bo on tutaj krąży. Widzę, gdzie ja muszę uciec. Okej. Biegnij! Biegnij! Save.